Cześć, ja jestem BrodyTeller i dziś przetestujemy sobie scam, który właśnie przyszedł mi na moją facebookową skrzynkę. Szybki kontekst. Chcę sprzedać jedną rzecz. Wstawiłem ją na Facebook Marketplace, a potem przy okazji też na O L X nadać przesyłkę. Odezwała się do mnie pani Nadia. Czy nadal aktualne? Czy możliwa jest wysyłka przy przedpłacie? I tutaj przedpłata to jest pierwsza rzecz, która mnie zastanowiła. Dlaczego nie od razu całą? Dobra, sprawdźmy, o co chodzi. I wystawiłem na O L X-ie, udostępniłem link i wtedy pani Nadia wysyła mi takiego oto screenshota. Piękna informacja, zamówienie zostało opłacone i oczekuje na wysyłkę. Steper z linkami żółty. Wprowadź adres e-mail sprzedawcy, aby potwierdzić zamówienie. No i widzimy też taki duży monit. Coś się nie zgadza w niektórych polach. Sprawdź ponownie formularz. Okej. Postanowiłem skorzystać z narzędzia dziesięciominutowy mail. To jest taka specjalna skrzynka, gdzie przychodzą nam maile, które możemy po prostu brać jako spam, ponieważ ten mail i tak zniknie. Normalnie ona ma ważność około dziesięć minut. Możemy też dawać sobie kolejnych dziesięć minut i ten timer się resetuje. I tutaj na tą skrzynkę przyszły mi maile. I tutaj piękna rzecz, czyli osoba sprzedająca, czyli ja, musi potwierdzić to, że ktoś kupił dany produkt. Także tu już jest mocno coś nie halo. No i tak, tutaj mamy piękne dane, pani Nadia Kaczmarek jako osoba kupująca i adres dostawy Gliwicka czterdzieści sześć i kod pocztowy Szteklin. Tylko że jest jeden mały problem. Taka miejscowość, a nie adres, tylko jest jeden mały problem. Klikniemy dalej. Zamówienie potwierdzone. Otrzymaj środki i postępuj zgodnie z dalszymi instrukcjami. I tutaj mamy bardzo fajny komunikat, ważne informacje. Podczas otrzymywania środków możesz zostać poproszony o podanie dodatkowych informacji. Nie martw się, to jest całkowicie bezpieczne. Twoje dane nie są przekazywane stronom trzecim. I tutaj mamy przejście do strony logowania banku, z której rzekomo mam wypłacić swoje środki. Ja akurat mam konto mBanku, więc znam ich strony logowania bardzo dobrze. Także stestujemy sobie konto mBanku, jak ono wygląda. No tutaj akurat to konto mBanku jest bardzo sama nakładka podobna. Tutaj nawet mamy ostrz- uważaj na oszustów. Masz problem z zalogowaniem, sprawdź, jak odblokować dostęp do serwisu. Co tu mamy jakiegoś fajnego? O, dobra, tutaj mamy akurat odnośnik do prawdziwej strony mBanku.
Bo jak możecie zauważyć, ta strona mBanku raczej nie należy do właściwego banku. No ale dobra, testujemy. Jason Burns. Ok, jeszcze numer i klikamy zaloguj się. O, i proszę bardzo. Wpisz numer rachunku bankowego, pod który jest przypisana płatność Blik. Kolejny wpisujemy. O, podprowadź wartość salda konta, żeby w ogóle wiedzieli, czy opłaca im się mnie okradać. osiem groszy. Transakcja jest przetwarzana. Chyba zastanawiają się, czy opłaca się mnie okraść w tym momencie, jak mam tylko tyle na koncie. O nie, nie. Prosimy o wskazanie innego banku, który będzie przyjmował płatności od kupującego. Zobaczmy, jak to wygląda. Więc sprawdźmy jeszcze bank P K O. Wpisz nazwę użytkownika. Wpisz hasło. O, o proszę, wpisz swój PESEL, numer telefonu. O, tutaj to już w ogóle się postarali, polecieli, nie to co w mBank chcą dane karty, więc dobra, wymyślmy sobie jakąś kartę. C W C, zatwierdzamy. I znowu kolejny, kolejny test robimy. W tym czasie znowu sprawdzają, czy dane, które wprowadziłem, mają na celu ich odstraszyć. Także jako że korzystamy w pełni z danych, które wymyśliłem na poczekaniu, znowu wywala nam błąd o tym, aby wprowadzić poprawne dane. No cóż, także dalej nie sprawdzimy, bo tutaj wymuszają na nas podanie prawdziwych danych. O, tutaj nawet przekierowują nas do prawdziwych banków, natomiast cały czas w przeglądarce widnieje adres jakiejś lewej strony. Możemy sprawdzać kolejne banki, natomiast we wszystkich będzie to wyglądało tak samo. I znowu próbują nas zeskanować, czy wszystko jest w porządku. Natomiast jak znowu się kapnęli, że po prostu bawię się ich oszustwem, zaczęli mnie chyba już blokować. Dziękuję Wam za uwagę. Zwracajcie przede wszystkim na uwagę na to, jaki jest link w przeglądarce oraz na takie rzeczy jak na to, że ktoś uważa, że powinniśmy zatwierdzić nasze oraz na to, że ktoś uważa, że powinniśmy zatwierdzić to, że ktoś inny to kupił, ponieważ nie taka jest idea w ogóle całych tych serwisów. Także uważajcie na siebie i nie dajcie się skamować. Dziękuję za uwagę. Mówił do Was BrodyTeller.